Siemanko, ja jestem Łukasz, a to już jest piąty odcinek z serii Thunder Alien z serwera thunder island kropka p l. Wymówiłem nazwę serwera, ale nie wiem, czy dobrze wymówiłem, ale okej, zanim przejdziemy do odcinka, słuchajcie, przypomnę tylko, bo wiem, że o tym nie mówię zbyt często, a fajnie byłoby od czasu do czasu wspomnieć. Zostawiajcie łapę w górę, jeżeli wam się podobają takie odcinki, subskrybujcie kanał, bo wiem, że niektóre osoby nie subskrybują kanału, a fajnie byłoby, jakbyście zostawili tylko suba i kanał by poszedłby w górę, fajnie byłoby, naprawdę zacnie. I piszcie, słuchajcie, komentarze, ponieważ kolejny odcinek na kanale będzie już z czytania komentarzy i odpowiem na wasze pytania, które zadaliście w poprzednich odcinkach. Lecimy do piątego odcinka! W czwartym odcinku stanęliśmy sobie przy questie u Maga, to co pamiętam dobrze, i musimy wykonać te trzy zadanka, które tam ogarnęliśmy, ale wam powiem, że zanim pójdziemy dalej grać w fabułę, bym chciał sprawdzić sobie działkę z wami oraz e, to, co na początku odcinka wam pokazywałem, wykorzystałem sobie punkty atrybutów, czyli sobie powiększyłem tutaj statystyki i wszystko po kolei pole-, poleciałem, ale teraz jak będę zdobywał kolejne punkty, to już teraz polecę w szczęście, bo chciałbym, aby tutaj naprawdę zarobek był większy. Dobra, słuchajcie, ja tutaj przy was, słuchajcie, akurat pójdę sobie do strefy F I P, ale gdzie to było? Aha, to było tam, bo kojarzę ten budynek. I przy was, słuchajcie, sobie tutaj akurat sprzedam surowce, które wykopałem sobie wczoraj. Bo wczoraj kopałem sobie w kopalni i je sobie ogarnąłem. Czyli trochę tego mam kasy i może będę miał około osiemdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, czy tyle będę miał. No i co? Sprzeda-, sprzedajemy. Zobaczymy, ile będę miał hajsu. No tak, i szmaragd, yy, nie szmaragd, tylko diament mi tutaj są wytrapił. Fa-, fajnie, fajnie się kopie, wam powiem. Dobra, sprzedajemy. Y, dwa tysiące dwieście czterdzieści monet. Teraz tutaj, teraz tutaj i po pięć. Bo ja to sprzedaję, słuchajcie, porówno. Nie chcę tego trzymać w ekwipunku, bo to mnie tylko tutaj będzie zawadzało, a Ender Chest mam prawie pełny. Dobra, mamy to. Sprzedajemy sobie tu to. Ym, wiem, że to, słuchajcie, cenne, ale tego na razie zbierać nie będę, a zobaczymy, jak ja mam tutaj miejsce w Ender Chestie. E, tak, dwanaście diamentów i mam tutaj je-, jednego szmaragda, bo mi wytropił w kopalni. Dobra, powiedzmy, że do sześćdziesiąt cztery staków będę trzymał sobie akurat, e, lazuryt, a to wyrzucę. Nie chcę iść, słuchajcie, akurat do górnika i sprzedawać. Chociaż skoczę sobie, słuchajcie, jeszcze sobie tutaj do górnika, ale zanim skoczę do górnika, to z wami tutaj sprawdzę sobie szybciutko, y, działki, czyli może nie pójdę sobie w działki, bo tutaj widzę, że powiększyli te działki flipowe i te zwykłe działki, ale żeby tak się nie bawić w poszukiwania ciałek, to sobie tutaj kliknę, y, działki i zobaczymy, czy coś nowego mi tutaj pokaże, ale musimy najpierw być w strefie od ciałek, więc no powiedzmy, że Pójdziemy sobie najpierw na tą platformę, na ten hub z działkami. Niech mnie tam teleportnie, przeteleportuje. Dobra, i teraz sobie zobaczymy, gdzie mnie tutaj tepnie, czyli funkcję działek i zobaczymy, czy coś nowego. Na tym serwerze nie ma już wolnej działki. Aha, czyli to są osobne serwery, tak? Czyli ja bym sobie poszedł yy, na... A tutaj są jakie serwery? Aha, to są te zwykłe. To ja bym sobie poszedł na ostatnią, ósmą chyba kategorię. I taki właśnie pech, że mi się znowu ten telewizor wyłączy, słuchajcie. Bo ja mam monitor jako telewizor, zastępuję mi tutaj, bo miałem awarię monitorów, ale dobra, nieważne. Dobra, jeszcze raz, jestem na ostatnim podserwerze z ciałkami. Na tym serwerze e, nie ma już wolnej działki, dobra. Nie będę szukał się, słuchajcie, nie będę szukał tych ciałek, ogarnę sobie to poza odcinkiem, ale na pewno to nagram. A w międzyczasie skoczę sobie jeszcze do kamieniarza sprzedać bruk i lecimy do questów. W międzyczasie, słuchajcie, gdy będę sprzedawał ten bruk tutaj co mam, to wam powiem, że mam wyłączone i przypomnę, że mam wyłączone tutaj podgląd graczy, że są ukryci, bo jakbym był tak w skupisku pięćdziesięciu graczy, to bym miał poniżej piętnastu F P S-ów i byłoby masakra, ale na dniach już będę miał, słuchajcie, nowy komputerek i nie będę musiał się tym stresować i polecę na najwyższych obrotach, jak się to tylko da, bo komputer nie będzie za małe pieniądze, będzie dość duże pieniądze. Eee, jak wy dobrze znacie, ci co oglądają mm, i śledzą mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że czerpię z tego nagrywania naprawdę dużo energii, więc no będzie się, słuchajcie, działo, więc no będzie zacnie. Dobra, ile mam kaski? siedemdziesiąt osiem tysięcy, tak? Dużo nie jest, mało też nie jest, ale powiem wam, że skoczę sobie jeszcze do karczmiarza. E, nie do karczmiarza, tak, tak do karczmy, po jedzonko i widzimy się tak naprawdę u Maka przy questie, bo trzeba sobie tą fabułę przyspieszyć troszeczkę szybciej. Tak w międzyczasie jeszcze, wiem, że przedłużam, słuchajcie, ale to nic. Skoro tutaj już jestem w strefie V I P, bo się wróciłem, bo byłem w karczmie i kupiłem sobie stak chlebusia, to sobie tutaj skraftuję jeszcze dwa narzędzia, czyli łopatę i siekierkę, bo to może mi się przydać i sobie jeszcze zenchantuję tyle rzeczy, ile dam radę, czyli przez zbrojkę też sobie zenchantuję. Zobaczymy, co mi tutaj ciekawego wyleci. Bym chciał sobie na przykład zenchantować sobie e, spoten-, e, buciory i hełm, więc to zobaczymy, co mi tutaj pyknie. Mam dobry, mam i dużą ilość, e, odpowiednią ilość tutaj. Mam...
Mam dość duży poziom. Mam trochę tego X P nazbierane od y, kopania i expienia, więc no mogę sobie tutaj spokojnie enchantować. Ładnie. Ochrona trzy, niezniszczalność trzy, ochrona trzy, niezniszczalność trzy, plating, aha, zużycie trzy, czyli okej, spoko. Ogólnie słuchajcie, sorki za mój nieokar dzisiejszy, bo aha, oddychanie to może się przydać pod wodą i ochrona przed pociskami, spoko, git. Ponieważ mogę wam powiedzieć, że to się zbliża północ i nie miałem kiedy już nagrać tego odcinka, ale jest git, bo już tutaj wszystko jest ogarnięte. No, em, wydajność będzie też gicior i łopata na to piasko też będzie gicior, albo do kopania dirtu. Okej, resztę to ja mogę schować. Em, ty, co tutaj to jest? Ty, patrz! Ale ja mam jednak tego farta, nie? Ale czekaj, czegoś będę musiał się pozbyć. Dobra, ja sobie się pozbędę. I nic nie. E, jajka się pozbędę. Um, węgiel wyrzucę, nie będę go chciał. Jajka się pozbędę, to się pozbędę, to się pozbędę. A książkę zachowam. E, to zostawię. Buciorki ubiorę. I mi się wydaje, że jest git. Dobra, lecimy z tymi questami. Jeśli dobrze pamiętam, to u ciebie miałem to zadanie, tak czy nie? Zdobądź proszę dla nich osiem sztuk papieru, szesnaście sztuk drabinek i osiem sztuk jabłek. Z jabłkami, z jabłkami może być ciężko, kurde, lecz mogę kupić. Em, drabinek mogę skraftować, to nie jest problem. I papier to muszę pewnie sobie też e, kupić, więc no idziemy do farmera i to... No to farmera, oni tam powinni mieć jabłka. To jest, to jest tyle? Spokojnie, nie będę ci kazał z powrotem do nich wracać. Wróć tam jest z tymi przedmiotami, a ja im je prześlę za pomocą czarów. Dobrze. To co, lecimy najpierw sobie, tak jest w razie do farmera. Więc no, drogę znamy, bo już byliśmy tam, więc no, widzimy się u farmera. Ogólnie, jak mogliście ostatnio zauważyć, to tak bardziej skupiał się na głównej fabule niż e, na kupieniu sobie działki czy coś takiego, bo byłem, bo naprawdę jestem ciekawy, jak ta fabuła tutaj całej tak cała wygląda, nie? Bo jakby nie było, to mapę lubię tak poznawać, ale już niektóre miejscówki znamy. Okej, farmer. Tak myślałem, jabłka masz, tak? I teraz powiedzmy, ile jabłek? osiem jabłek, dobra. To nie będzie problemu, mogę zainwestować. Mamy to. I teraz papier, tak? Czyli trzcina cukrowa. I teraz nie wiem, ile musimy tego kupić. Kupię sześćdziesiąt cztery. I użyję sobie teraz craftingu, pozwolisz. I teraz ile będę miał? piętnaście.
Czyli papier jest ogarnięty, tak czy nie? Czy nie? Halo? Tak, i teraz jeszcze drabinki. Dlatego z drabinkami ja, słuchajcie, z wami pójdę sobie na tryb survivalowy, bo to idzie bardzo szybko tutaj wykonać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż chyba mam jakieś drewno jeszcze w enderchestie, ale damy sobie już tutaj radę na survivalu, czyli to będzie tutaj wyzwanie dość takie creepy, bo ja nie wiem, gdzie mnie to tak zrespi. Tak myślałem, ale tutaj mamy jakieś drzewo, które chyba jest ścięte nawet. Ja się tak trochę tak boję, wiecie? Czekajcie, bo tam jest jakieś drzewo. Spróbuję tam szybko się... Albo nie, bo tutaj... Ty tutaj ktoś już tak był i krążył. Nie, ja to pierdzielę, słuchajcie. Yy, jeszcze raz. Ym, teleporty, survival. Jeszcze raz. Się tepnę na spawna, jeszcze raz tam polecimy, bo nie chcę tak, tak naprawdę tutaj być przez kogoś złapanym. Jeszcze raz, teleportuj. Dobra, jesteśmy tutaj akurat. To się uda. To się nam tutaj, słuchajcie, uda, jest git. Czyli ile? dwadzieścia sześć drabinek. Robimy to. Robimy to w jak najszybszym tempie. E, szybko skraftuj mi to. Ile mamy? dwanaście, dobra, przerobię jeszcze to. Patyki jeszcze wykorzystać przecież dwadzieścia siedem. Mamy to. To ja zabieram i widzimy się z powrotem u maga. Powiem wam, że tak grając w tą fabułę na tym serwerze, to tak naprawdę czuję się, jakbym grał na przykład w G T A pięć i bym robił fabułę, nie? A fabuła naprawdę mocno wciąga i właśnie chodziło mi, żeby pojawiła się na kanale taka gra z fabułą. Dobra. Wróciłem, magu. Co masz do powiedzenia dalej? Oto twoja nagroda dwa tysiące X P. Dziękuję bardzo. Świetna robota. Uratowałeś ich. Masz ciekawy charakter. Dziękuję bardzo. Ty również masz ciekawy charakter, bo masz te różne mag-, magie i tak dalej. Myślę, że polubiłeś mojego przyjaciela architekta i udałoby się wam poruszyć kilka interesujących tematów. No, no, powiem ci, że mam takie fajne projekty, więc no, może nawet, nawet mi pomoże mi ogarnąć coś z projektami. Znajdziesz go przy brzegu w okolicach domu Drwala. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, czyli co? Lecimy w takim razie do drwala. A drogę znamy, nie przedłużamy. Nastała noc, ale już jesteśmy u architekta. I panie architekt, co mam do powiedzenia? Tym razem. <laughs> Może nie tym razem, tylko pierwszy raz. Połącz te chlebki. Tak, o, coś takiego by zrobił. Dobra. Statek. Myślałem, że tam był na początku, ale tak i te tutaj, i tak widzę, że tutaj się tak pojawił mi się tak architekt. Okej, kolejne zadanko. Ar- u architekta. Piękna, prawda? Nazywa się Mary. O kim mowa? O mojej łodzi oczywiście. Będzie to najszybsza łódź w historii morskiej żeglugi. Okej. Pracuję nad nim od wielu lat. Kurczę, chłopie, ja tutaj zastanawiam się od, nad kupnem nowego komputera ponad rok. Połączyłem najnowsze zdobycze technologii i za kilka lat przepłynę nim, przepłynę nią cały świat. Okej. A, malutkie jak spadało. Pół, pół tysiąca. Okej. Mam dla ciebie questa. Pomożesz mi w jej zbudowaniu? No, oczywiście, znajdzie się czas. Potrzebuję sześćdziesiąt cztery sztuk drewna. A ja się nazbierać, spokojnie. Będę dorzeknie wdzięczny. Powodzenia. Okej, powodzenia. Dobrze. To słuchajcie, ja tak jest myślę się, no nie warto tego pokazywać, dlatego ja udam się na tryb survivalowy i widzimy się tutaj z powrotem, gdy będę miał to drewno pozbierane. Też bym mógł iść do drwala i kupić, ale dobra, pójdziemy sobie w, na tryb survivalowy i pozbieram sobie to drewienko. A tak przy okazji będę miał może jakąś frajdę z tej przygody, zobaczymy. Wiem, że mam dość, słuchajcie, kasy, ale żeby ciągle tak, wiecie, nie kupować wszystkiego. Chociaż czekajcie, zobaczymy, gdzie mnie wyrzuci. Ech, blisko mnie wyrzuciła, ale to jest tropikalne. Dobra, słuchajcie, to nie ma sensu. Idę w poszukiwania drzewa dębowego. I takie coś to ja rozumiem. Takie coś. Zobaczcie sobie, słuchajcie na to. Takie coś to ja rozumiem, szybciutko to zetnę i ja sam spadam. Bo sam tutaj na pewno nie jestem. I to jest akurat y, survival kurzysty, nie kurzysty, tylko grzybowy numer dwa, bo na innych survivalach tam akurat nie znalazłem takich drzew, a tutaj znalazłem, więc no szybciutko sobie wydobędę te drzewa i będzie, słuchajcie, gicior, więc no widzimy się, się, się tak naprawdę z powrotem u architekta.
Panie architekcie, już jestem. Wyzbierałem całe drewno, potrafiłem na fajne akurat drzewko i pozbierałem ponad nawet stak. Kurde, ładnie. Dobra, zadanie wykonane, wykonane, panie architekcie. Dziękuję za trzy i trzy tysiące pięćdziesiąt cztery X P, ładnie. Dziękuję, to na pewno przyspieszy budowę mojego ukochanego statku. Czy widzisz na horyzoncie to co ja? Czy to wikingowie? Nie wierzę, szybko! Biegnij do burmistrza, oni naciągają. O kurde, okej, dobra, to lecę szybko, szybko, szybko. Skoro to jest taka wasza misja, lecimy do burmistrza i wykonujemy to zadanko. Kurczę, słyszałem o takich pierdołach akurat, słuchajcie, słuchajcie. To może nie jest pierdoła, to jest bardzo poważna sprawa. Dobra, let's go, widzimy się u burmistrza. Jesteśmy w ratuszu i miałem być szybko u burmistrza i już jestem. Jak dobrze, że jesteś! Potrzebujemy wszystkich ludzi, jakich jesteśmy w stanie znaleźć. Czy widziałeś te statki w oddali? O bogowie! Naciągają piekielne postacie z rogami. Naciągają ograbić nasze miasto. Questik do wykonania i punkciki już dostaliśmy. Błagam cię z całego serca, odnajdź dowódcę naszej straży, który znajduje się w najwyższej latarni. Znajduje się ona przy, naprzeciwko wiatraka farmera. Nie ma możliwości, aby jej przeoczyć. Biegnij. Dobrze. To skoro mamy biegnąć, to lecimy. Czyli naprzeciwko farmera, to podejrzewam, że wiem, gdzie to będzie. Lecz do końca mogę nie być pewny. Tak, mieszkanka kolejna. Dobra, mieszkańcy tutaj są teraz akurat mało widziani, ale musimy biegnąć do farmera. To naprzeciwko farmera lecimy, ok. To wiemy, gdzie jest farmer, więc widzimy się tak naprawdę u farmera, ale niedługo tam będę, bo to jest akurat krótka, krótka trasa, ale mimo tego zaoszczędzimy na, na czasie. Jesteśmy na miejscu, to już niedaleko. Tutaj jest farmer, a tam jest latarnia. Płyniemy! To już jest niedaleko i tam to płyniemy, bo tych okolic akurat tutaj nie znam. Fajnie będzie, jak razem pójdziemy i poznamy. I akurat w nocy idziemy. No ale cóż, damy mimo tego radę. Popiel, to ty? Nie, to ty nie jesteś ty.
Ale to miałem przyjść, tak? To tutaj miałem przyjść, ale co? O nie, to jest parkour do wykonania. Tam może się uda w tym odcinku ten parkour przejść, ale tutaj jest pajęczyna jeszcze. Może? Ty, nie myślałem, że ten serwer mnie aż tak zaskoczy. Dobra, słuchajcie, no to już nie ma co. Bo widzicie, jaki to będzie problem. Wiecie, co ja wam powiem ciekawego teraz? Jesteście ciekawi, jak mi poszedł ten parkour? No to zobaczycie go tak naprawdę we szóstym odcinku, już po odcinku z czytania komentarzy, a może akurat na weekend wlecą dwa odcinki. Zobaczymy, jak to będzie. Widzimy się w szóstym odcinku z Wonder Alient. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tę nazwę i nieźle, bo ja z angielskim mam słabo, ale okej. Widzimy się w szóstym odcinku. Do zobaczenia, cześć!